Hej, hej, witajcie, z tej strony Marzena. Dzisiaj wyruszymy z naszą simką do Batuu, ale zanim to zrobimy, chciałabym poruszyć jeden temat, ponieważ wiem, że jest dużo zwolenników Gwiezdnych Wojen, jak również osoby, które nie przepadają za tym, za Gwiezdnymi Wojnami. Ja chyba należę do tych drugich osób. Nie miałam gdzieś tam bardziej przywiązania do tego, ale słuchajcie, postanowiłam ten pakiet zakupić i pokazać Wam, bo to jest gra. Ja jestem sama ciekawa, jak to wygląda wszystko, co tu można robić i podejrzewam, że jak tą serię przejdziemy, to już raczej nie wrócę do tego. Nie będę nawet tam, wiecie, z simami się na urlop gdzieś wybierała, więc sądzę, że skończymy, jak i zaczniemy dzisiaj, ale skończymy tą serię całą. Zobaczymy, do jakiego etapu nam się uda dojść, bo wiem, że mamy jakieś misje do wykonania, więc proszę Was mimo wszystko o komentarze, bo fajnie porozmawiać na temat tego nowego dodatku również. Swoją opinię każdy ma prawo jak najbardziej napisać, w żaden sposób nie będzie, mam nadzieję, nie będzie krytykowany. Więc ja serdecznie zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka. Dobrze, i teraz tak, witaj na Batuu. Podczas pobytu na Batuu będziesz korzystać z waluty zwanej galaktycznymi kredytami oraz specjalnego wyposażenia, ale nie martw się, twoje simolany i wyposażenie bezpiecznie czekają w domu. Aby rozpocząć, sprawdź swoją pierwszą misję w panelu kariery, która pomoże Ci lepiej zorientować się w okolicy. Dobrze. E, mamy naszą simkę, simkę Arlet. Przebrana jest y, oczywiście strój pasujący do <laughs> klimatu, więc zaczynamy. To jest, rozumiem, chyba ta misja. Witaj na Batuu. Zaplanuj swój batuński strój w kwaterze. Dobrze, słuchajcie, ja muszę się najpierw rozejrzeć tak naprawdę, jak to wszystko wygląda, bo jestem ciekawa. No, słuchajcie, no, no ładne jest to wszystko. Ma swój klimat. Z tego, co już orientuję się, mamy, jak to się mówi, królicze nory, tak? Czyli po prostu jak mamy iść coś zamówić, to niestety nie wejdziemy do środka poza jednym budynkiem. E, tak, tym budynkiem. E, nie wejdziemy do środka i nie tak jak w innych, czy w restauracjach, czy miejscach, po prostu nie będziemy widzieć, że ktoś tam robi jedzenie, tylko to jedzenie po prostu pojawi nam się i sim e, jej zje, bądź tak jak również mamy co zrobić, zaplanuj strój. To sądzę, że automatycznie, wiecie, chyba pójdziemy, Właśnie nie wiem, kurczę, wiecie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo, bo nie chcę też być mądrzejsza niż, <laughs> niż zobaczymy, jak to w praktyce będzie, ale, ale jestem ciekawa. Aha, czyli automatycznie gra nas przekierowuje. Zaraz zobaczymy dokładnie, no, do, do, no i tu się przebierzemy, no dobrze. Eee, Okej. Tu jesteśmy w miejscu, no to co? Przebierzemy się raz, dwa. O. Nie będziemy się nad tym rozczulać, może buty sobie weźmiemy inne również. O, okej. Tu włosy też można zmienić. Możemy pokombinować, czemu nie. Okej. I już jesteśmy. Powinno nam się w tej chwili to zaliczyć. Ja oczywiście Was proszę o subskrypcję, o komentarze i łapkę w górę, ponieważ jak widzicie, jestem nowym youtuberem, który dopiero wchodzi w ten cały świat i dla mnie dosyć ważne jest takie rzeczy. Dla Was to nic to nie kosztuje, to jest sekunda więcej na kanale być, a na pewno mi pomoże. Dobrze, teraz tak, odśwież się w kwaterze. Czyli z tego chyba co wiem, tu nie. Wiecie, ja muszę sobie inaczej, bo nie lubię tak w tą drugą stronę. A kto tu idzie? Poczekajcie. Jestem w ogóle, wiecie, bo jak widzieliście pewnie z moich szybkich first looków, to były różne łajdaczka. Okej, tu widzę już jakieś osoby się pojawiają, ale my się skupmy na misji. Odśwież się. No i ta chyba sama zasada. Ona zniknie nam, simka. Czy nie? Mhm, dokładnie znika. Ok. Odpręż się. No. Ok, i już jest, super. Zamów jedzenie w doku numer siedem. Dok numer siedem. Yy, to chyba ten, co świecił, wiecie? To? Tak, dobra, idziemy tu.
Rozumiem, że już... O właśnie, takie, e, nie wiem jak to nazwać, potworki. <laughs> Już są, wszyscy się ujawniają. Wow, a ty kto jesteś? Najwyższy porządek. Mhm. Mhm. No i chyba będzie ta sama zasada. Wow. Kuchnia i załadunek. Eee, nie mamy określonego, co zamówimy, ale może to. Zobaczymy, co to jest. No i co, simka nam znikła. Aha, i z jedzeniem się pojawiła. Proszę, pokaż, co tam masz. Hmm. Jedzenie jak jedzenie w Simsach, słuchajcie. Dobrze, zjedz szybko, proszę. Zapytaj o ruch oporu. Zapytaj o najwyższy porządek po trzy razy. Zapytaj o łajdaków. Okej. Mhm, ale kogo teraz? Przechodni, czy... A to co to jest? Kantyna? No nic, pójdziemy tu. Zobaczymy, co jeszcze nam się tam... Wow! I tu mogę wejść. Okej. Klimatycznie tu jest, słuchajcie. No. Ojejku, kto tu siedzi, <laughs> zobaczcie. Każdy jest inny. Osobiście powiem wam, nie podoba mi się to za bardzo. Ja rozumiem, że to są no, klimat tego pakietu, ale jakoś yy, nie. Gdzie moja simko jesteś? Chodź tu. I teraz co to za znaczek? Yy, naciśniemy, przywitaj, zapytaj o... O, zapytaj dobra, ruch. O matko, i my mamy tyle razy pytać się go. No dobra, przejdziemy. Słuchajcie, może w taki sposób trochę. O, tak, przyspieszymy. Zobaczymy, jak mi się to zaliczy. Mm. Dobra, po jednym zaliczone. To jeszcze raz. Najwyższy porządek, ruch, poru. O, jeszcze jedno.
Oh,
No. Słuchajcie, <laughs> o łajdaków, jeszcze znikło mi to. A tu, widzicie. Jeszcze, jeszcze nie uciekaj mi.
Reba Nice.
Ooh, Harpy.
Super. I co teraz? I co, niby już?
Oh.
Okej, reputacja na Batuu. O, jakieś rangi, słuchajcie, mam. I co to jest teraz? Mhm. Nie wiem, co mi się tu pojawiło. Dobra, no słuchajcie, no znikło mi tu z tej kariery. Natomiast mamy tu jeszcze aspiracje. Dobra, odwiedź każdą okolicę z Batuu. O matko. Dobra. Mm, nie tak. Podróżuj. Może tak? Super, z telefonem. Mhm. Obóz ruchu. Czyli musimy jeszcze do... Są trzy miejsca, to jeszcze do jednego. Czyli rozumiem, że tamtę misję chyba wykonałam, prawda? Teraz mi tylko aspiracja została. Okej. Okej, zaliczone. Wypełnij misję dla oporu najwyższego porządku. No to tym się zaraz zajmiemy. Podróżuj. I jeszcze nam została dzielnica najwyższego porządku. Aż strach tam podróżować. <laughs> Myślałam, że te misje będą jakieś, nie wiem, dłuższe. <laughs> Aha, czyli po prostu podobnie również wygląda. No, dokładnie. Czyli taki sam styl. Dobra, dokończone. Wypełnij misję dla ruchu oporu lub najwyższego porządku. Poproś Agno, Agnona o pokazanie misji. Wybierz misję, następnie ją wykonaj. Możesz także zapytać o ruch oporu dowolnego członka ruchu oporu, następnie wykonać interakcję rozpalona iskra i wybrać misję i ją wykonać. Okej. To myślę, że chyba pójdziemy do ruchu oporu, do tego miejsca. Mhm.
Dobra, tu jest przyjemniej. I teraz tak, misja ukończona. Dobra, ukończyliśmy, już wiemy. Zorientowałam się. E, dobra, no i musimy kogoś teraz tu co, znaleźć? O matko, matko, jaki gąszcz. A gdzie mam niby iść? O, czekaj, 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 czekaj. Coś tu jest. Okej, tu się coś dzieje. Odpręż się. A czy ktoś tu w ogóle chodzi? Wodospad. Okej, jakieś ptaki, no... Yy, ja tu nikogo nie widzę, żeby się kogoś spytać. Mamy się spytać kogo? Agnona. O, jest, jest, jest ktoś, kto to jest? O matko, jaki potwór. Eee, Okej. Obecnie na patrolu. Mhm. A ta pani? Okej. Eee, przyjazne powitanie. Bo nie chcemy wrogów. Dobra, chodź Simko. Mm, jeszcze raz przypomnę sobie, poczekajcie. Eee, członka ruchu, a następnie wykonaj interakcję rozpalona iskra.
Huh. Mish the possum Rubin.
Oje! Kto to jest? Poczekajcie, bo... Okej. <laughs> Okay. Poznaj więcej Batuu. Może najpierw porozmawiamy w ogóle.
Ofa Balafoy Aragaba. Yemful. Clevite Demiscos. Squash.
Bobana.
Sabatu.
Ooh, Pepta.
Więcej.
Oh, Yibs.
You threw a shabao. Uh, Palipa Shorza. Mona Corbo.
Więcej.
Durkum Zima. Ulak. Banjip Santa
Shuni Glaba Arbe. Fuibak Dutsuo.
Rozpalona iskra.
Dolbe. Che. Muma.
Dobra, trochę się go podpytamy w ogóle.
Jane. Nibahana Waxwin.
Pokój.
Yes.
Zakini Roshpa.
Ah.
Nizo. Nizobuna.
No jest w miarę rozmowny, więc nie widzę problemu.
Oh, Quapo. New Beam. Impa.
Działanie? Nie.
Ah. Yeah.
Przyjaźnie.
Ah.
Dobra, trochę...
Glass.
Wow.
Lisa Mo.
Uh-huh.
Mola Shibane.
Poznaj.
<laughs> Wibasuk.
Oh, <laughs> Ripple. Zont.
O, rozpalona iskra.
Uh-huh.
Boże, człowiek, wiecie, to jest czasem...
Uh-huh.
Sikla Yuma.
Yips.
I
<laughs>
Yippee
zobaczymy, co się będzie działo.
Sippa Navy. Marik Poshima?
Pospieszymy.
Bobanef?
Oh, Dolphus Rabuda.
No dobra, towarzyski jesteś, zauwa-.
Keep
A, znikło mi coś, słuchajcie.
Ribaza.
<laughs>
Marik Poshima?
Oh, Batessa.
Oh, Tinquil.
Garabane.
No, o, jest. E, podobno chcesz coś zmienić na Batuu. Pewna grupa mogłaby skorzystać z twojej pomocy. Jednak muszę mieć pewność, że podzielasz nasze ideały. Zacznij od obserwacji żołnierzy najwyższego porządku i wróć z gotowym raportem. Potem porozmawiamy o twoim wprowadzeniu. Okej.
Huh.
A czy ja gdzieś mogę wiedzieć?
Spa. Nova Shun. Tuna.
Porozmawiaj ze szturmowcami, czyli muszę teraz wrócić
Snow Sparzo. Sabavia Bar. Zaffle.
do tego drugiego miejsca. Wow, widzieli? Wow, <laughs> co to jest? Fajne przejście. To jest fajne, to było, to, to mi się spodobało. Mhm. Czyli okej, czyli jednak są, będą misje takie. Bo już myślałam, wiecie, że to co na początku to jest jakaś, nie wiem, mega <laughs> jakaś misja. Idziemy. I teraz tak, porozmawiaj ze szturmowcami. Dobra. Gdzie wy jesteście? Mhm. Chodź, Simko, gdzieś sobie pochodzimy trochę. Ty kto jesteś? Mhm. To z tobą mam porozmawiać między innymi. Analizuj. O Boże, zbadaj skrzynię wypatrzenie.
Ah.
O, jaka odległość.
Ah, <laughs> Yanabi.
Super.
Tankubu, Tankubu, Kinkayamau. Janib Shrafa. Vabos, Spilurf. Adunda.
Meshka.
Nie, to z tobą chyba nie mamy rozmawiać.
Rishamor. Wano. Spo Biff. Yadaboo. Ali. Snow Bay Fleet.
Więcej, Batuu.
Ha ha. Pipitow. Bobanef.
A, a może tak po prostu mamy, wiecie, podpytać.
Fabi Frenoy.
Ah.
E, to nie.
Ivana Ishkawa. Flemis Yissen. Vol Fleep.
Racja, to chyba są... To jest ten. Przyjazne. Mm.
Amiva. Dag dag. Spo Biff.
Nie, też nie.
Yadaboo. Ali.
Dobra, wiecie, to za przeproszeniem przeproście, ale nie mam pojęcia, jak się nazywają ci w tych białych <laughs> kombinezonach. E, jak mówię, nie oglądałam Gwiezdnych Wojen, więc wybaczcie mi, że się nie będę posługiwać. A, chyba widzę, to ten. <laughs> Posługiwać jakimś, nie wiem, słownictwem, ale nie mam pojęcia, jak oni się nazywają. Gdzie ty leziesz?
Przyjaźnie powitaj, proszę cię. Gdzie ty jesteś? Mhm. Jest, to jest ten.
Sure.
Dobra. Ym, czyli muszę z dwoma. Gdzie wy jeszcze łazicie? O, tu jest. Dobra. Przyjazna. To już skończyliśmy. Co to jest? Analizuj. Technologia się w dzielnicy najwyższego porządku. Analizuj go, aby zdobyć informacje o jego konstrukcji. Okej. Dobra, jedno zaliczyliśmy. Moi kochani, i na dzień dzisiejszy to wszystko. W pierwszym odcinku już dosyć sądzę, że dużo zrobiliśmy i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.